Dobra, Gabi, bo to mnie bardzo nurtuje. Ty łączyłaś dwa biznesy na samym początku, w wieku w sumie dziewiętnastu lat i ciekawi mnie, jak przede wszystkim czułaś się z faktem, jak ty to fizycznie i też psychicznie przede wszystkim znosiłaś, że to jest duża odpowiedzialność.
Mi się wydaje, że nikt nie mówi o tym, że na początku faktycznie są też te wątpliwości i że jest ciężko. Nikt nie mówi o tych trudnych momentach, jak już idziesz któryś miesiąc w biznes, a jeszcze nie ma tego rezultatu. Bo ja byłam osobą, której nie przyszło wszystko łatwo. Dla mnie to był test charakteru, taki też próba pokory, że faktycznie nie wszystko ci wyjdzie od razu. I kiedy pierwsze miesiące pracowałam ponad siły często, a nie było tych rezultatów, to zawsze motywowałam się tym, że kurczę, zobacz, może akurat to jest ten dzień, może to ta wiadomość, może to to spotkanie, może to ten wrzucony post, może to ten, ta godzina nauki sprawi, że mi coś kliknie. A może to będzie właśnie to, może to jest właśnie ten dzień, bo zawsze zastanawiałam się, kiedy będzie ten przełom, że mi w końcu wyjdzie. I ten przełom nastąpił dzięki temu, że po prostu konsekwentnie to robiłam, bo powolny sukces buduje charakter, a szybki sukces buduje ego, więc warto o tym po prostu pamiętać i mieć świadomość tego, że jak nie wychodzi ci dzisiaj, może akurat jutro. Jak chcesz się poddać dzisiaj, zrób dzisiaj jeszcze swoje maksimum, poddaj się jutro już, a jutro powiedz sobie to samo, poddam się jutro. I każdego dnia mów sobie, poddam się jak już to jutro. I ciśnij do przodu, nawet jak jest ci ciężko, bo jak będziesz konsekwentnie pracować, to musi ci oddać efekty.
A zaskoczył cię fakt to, że osiągnęłaś faktycznie ten sukces, czy byłaś na to gotowa?
Myślę, że czułam, że już na to zasługuję. Przy takim zaangażowaniu, jak ja wtedy dawałam z siebie wszystko, byłam na to gotowa.